Siemano, kolejny mega zbiór cukinii. Już nie mam co robić z tą cukinią. Jest tego masa. Teraz jest sucho, ja nie podlewam już w ogóle cukinii. I ma trochę sucho, ale i tak jest masa tych owoców. Co tydzień koło trzydziestu sztuk to na pewno jest, albo lepiej, jak widzicie. A dzisiaj jest dopiero piątek, także na niedzielę pewnie znowu z dwie, trzy albo nawet i więcej będzie. I widzę, że na pewno jeden patison zasadziłem między cukiniami, musiałem się pomylić. A wczoraj zebrałem małych patisonów też koło czterech, pięciu sztuk. Patison dopiero teraz zaczął masowo owocować. Także zabiegi, które zrobiłem tydzień temu przy cukinii, oberwałem te pierwsze owoce. Znaczy nie tydzień temu, tylko trzy tygodnie temu. Gdzieś trzy tygodnie temu pomogły i teraz pięknie po trzy, po cztery cukinie na jednej cukinii są przeważnie tak do zbioru. Wiadomo, nie na wszystkich naraz, bo są różne krzaki różnej wielkości i różne odmiany tak samo, nie? Nie jest jedna odmiana, tylko są chyba cztery odmiany tu cukinii. Także jedna inaczej, druga inaczej owocuje. Jeden patison też tutaj jest, widzę między cukiniami. Także fajne zbiory z tego oto poletka. Trochę może będzie słabo widać, a pewnie na pewno, bo akurat słonko z tej strony teraz jest. Ale kto oglądał poradę na temat cukinii, gdzie wrzuciłem jakąś trzy tygodnie temu, to wie, jak to wygląda. No strasznie sucho jest. Wczoraj niby trochę polało, ale co to pokropiło. Suchutko. Jak na pustyni, dosłownie. Jak na pustyni. Widzicie, młode cukinki też są, kwitną ładnie. Także, dobra, ostatni raz wam pokażę i tyle na temat cukinii. Co tu wam będę mówił? No, jakbym podlewał, to na pewno te zbiory by były jeszcze lepsze, ale tak jest bardzo dobrze. Także elo, do następnego filmiku.